Cześć, z tej strony Daniel Kajak. Możecie mnie znać ze spotkań Sales Angels, e, możecie mnie znać ze spotkań biznesowych, a może z... byłem waszym klientem, albo wy byliście moim klientem, a może pracowaliśmy ramię w ramię w jednej firmie. Niemniej jednak dzisiaj zapraszam Was na spotkanie Sales Angels, które odbędzie się dwudziestego maja, więc już niebawem, zapiszcie datę, dwudziestego maja. W centrum Warszawy. Zapraszam Was na spotkanie, na którym porozmawiamy o biznesie, porozmawiamy o tym, jak budować biznes, porozmawiamy o strategii sprzedaży, o tym, jak rozwijać zespoły sprzedażowe, porozmawiamy o tym, jak działać w, na rynku polskim, jak działać na rynku międzynarodowym. Całe spotkanie oprzemy o doświadczenie, które nabyłem zarówno w korporacjach takich jak Netia czy Asseco, czy w startupach takich jak na przykład SentiOne, czy w agencji marketingowej Luźno, więc będziemy w stanie przejść przez spektrum doświadczeń i praktyk, który, którymi się chcę z Wami podzielić. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Was. Widzimy się dwudziestego maja. Mam nadzieję, że zapisane. I tyle. Cześć, do zobaczenia.